Dzień dobry widzowie. Oczywiście odcinek z od biedaka i lecimy sobie dzisiaj z talerzowaniem tej naszej starej łąki. Widzicie, skosiłem ją, zebrałem, zbelowałem na trawę. W tamtym odcinku ją grabiliśmy sobie jeszcze, a dzisiaj przypadło nam talerzowanie. Później pojedziemy jeszcze rozsiać nawóz, kończymy orkę i będziemy przepraszam, zasiejemy jeszcze łąkę. No bo jak tą zlikwidowaliśmy, to musimy też następną zasiać, no bo jakieś to siano skądś musimy pozyskiwać, że tak powiem. Ale dobra, my sobie tutaj kończymy, podnosimy i wracamy. Bo tak jak mówię, to jest ostatni odcinek z lipca. W tym odcinku powiedziałem, że z listopada, więc mi się tam trochę pomyliło. Ale ten jest z lipca i to jest ostatni. Później już przelecimy sobie na wrzesień, bo jak sobie podliczyłem wszystkie roboty, jakie mam, pracę i tak dalej, to na sierpniu tak naprawdę to będę musiał tylko nawieść tą łąkę sobie. A tu jeszcze sprawdziłem sobie takie tam. Czekajcie, teraz cofamy sobie pod rozsiewacz. To ją go troszkę tak powiem, dotankowałem. A teraz tutaj nic się nie pozmieniało, tutaj tylko stalerzowałem to. Tutaj zacząłem sobie orać, dobra, wsiadamy do Władyczkę i oramy ten obornik, co tutaj jest. Kończymy, znaczy orkę, bo tu po dwa razy po jednej stronie zostało mi przejechać. Odcinek nie będzie długi, no myślę, że 5,5 minuty dzisiaj nagram. Znaczy, nagram. Zmontuję, oczywiście oglądacie timelapse i tak dalej. Tak, to jak widzicie, już sobie jak zrobiłem, no trochę na ulicę wyjedziemy. No ale tutaj widzowie, na tym polu, jak mówiłem, to już jest 100%, tutaj będzie soja. Oczywiście z września będą chyba też dwa odcinki. I z września będą 3 albo 5. Zobaczę, czy mi soja dojrzeje. Bo tak jak patrzyłem to soją, to soja dopiero jest w tym etapie, że może ona mi urosnąć w październiku. A no, to tak trochę średnio moim zdaniem. Ale dobra, czekajcie, tu podpinamy już, widzicie, kosem. Kos ten, co wam ostatnio mówiłem. A tu jeszcze jest 9,5 tony pszenicy jakby. Bo nie wiem, czy mówiłem w tamtym odcinku. Więc w tym odcinku wam powiem. No czekajcie, teraz tutaj włączamy i jedziemy. Taki, wiecie, nawóz pod korzeń taki damy sobie tutaj. Pod korzeń, żeby to lepiej rosło i w ogóle w następnym miesiącu, jak mówię, kupię sobie beczkę.
I to znaczy tak, beczka to na 100% będzie. Następny odcinek. I będzie sieczkarnia. Będzie sieczkarnia jednorzędowa do mojej 60, bo oczywiście 60 będziemy sobie kosić. I przyczepę jeszcze będę musiał sobie chyba wypożyczyć, bo muszę zobaczyć, ta moja ma wywrot na tył i zrobić sobie silos. A nie, czekajcie, silos zrobiłem chyba. Poza odcinkiem coś tego tam postawiłem. A nie, to silos mamy. Tak, tak trochę rozsiewam, tak, ale 4 razy tutaj nawiezione. W 50% oczywiście. 100% będzie i tutaj, dobra, teraz czekajcie. Sobie z powrotem zaparkujemy, stajemy tak trochę na środku, ale lecimy do Władka, palimy. Dzisiaj kos. Kos taki niebieski z czerwonymi felgami, ale dobra. Mamy dużo do rozsiewania. Tutaj całe to pole. Wiecie, no nawozu tym kosem to raczej nie będę rozsiewał. To tak, tylko żeby sobie tutaj właśnie zasiać tą trawę. No bo siewnikiem tą trawę siać to no mógłbym, ale to długo by zeszło, tak. A tamtym kosem przelecimy sobie 5 czy 6 razy i będzie, tak. Więc co, no i lecimy dalej. Gdzieś siejemy tutaj. Ten kos jest jakby teraz, w chwili obecnej jest rozsiewaczem do poplonów, a ja w ustawieniach po prostu mogę go zmienić, żeby on był tym rozsiewaczem zwykłym do nawozu. Ale to taka ciekawostka, a tutaj na sąsiadowy teren wyjechałem, dlatego mi się tak zaświeciało. A tu sobie jeszcze przejedziemy z tamtej chyba ze 2 razy i to wszystko, że tak powiem, w dzisiejszym odcinku będzie. To już jest oczywiście 28 odcinek z serii, więc no 2 odcinki i 30, że tak powiem. Bardzo, no, widzowie, w obecnej chwili, gdy ja montuję ten odcinek i nagrywam, jest 50 na 50% tego na kombajn i na traktor. Ale my sobie tu gasimy, albo nie, czekajcie, zjedziemy sobie, zjedziemy, albo nie. Więc do kolejnego odcinka, trzymajcie się, cześć.